dwudziestego trzeciego lipca. Jezus w bliźnim. Nie zawsze z takim uniesieniem spełniałam uczynki miłości. Niemniej jednak już na początku mojego życia w zakonie Jezus chciał mi uświadomić, jak dobrze jest Go dojrzeć w duszach Jego oblubienic. To też, kiedy prowadziłam siostrę od świętego Piotra, czyniłam to z taką miłością, że nie postępowałabym delikatniej wobec samego Jezusa. Amen. Módlmy się. Widzieć Ciebie obecnego, radującego się i cierpiącego w drugim człowieku, to wielka łaska, o którą proszę na każdy dzień mojej codzienności, Jezu. Amen.